Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations i jestem ciekaw tego znacznika, przy którym skończyłem ostatni odcinek. Musisz poczekać, aż asasyn ukończy... Aha! Szkolenie mistrza asasynów, to o tym było pisane w komentarzach przez Michała. Dobrze pamiętam? Że kazałeś mówić... Chyba tak. Że to są po prostu dodatkowe misje, gdzie mogę asasyna wyszkolić tam do poziomu mistrzowskiego, no tylko akurat nie mam dostępnego, bo pod koniec ostatniego odcinka wysłałem wszystkich do roboty. <laughs> Więc trochę lipa. Dobra, co mamy? Uhu, dobrze, Ezio. Ogarniasz, widzę, bo ja nie ogarnąłem, nie wcisnąłem B w odpowiednim momencie, ale Ezio na szczęście się złapał. Mamy tu coś do ogarnięcia. No tu jest ten, no, wspomnienie Sofii. No to zróbmy. W sumie jest najbliżej, więc nie będę biegał niepotrzebnie gdzieś tam na drugi koniec mapy, żeby zrobić coś innego. Więc ogarnijmy sobie to i teren strzeżony. Tak, tak. Nie wiem, tu gdzie zeskoczyć, nie? To nic. Jakoś sobie dam radę. O tak, bardziej, żebym widział, co jest pode mną, żebym widział, gdzie się mogę złapać ewentualnie. Że ja futryny nie wyrwałem.
Mia cara, the strings of fate have drawn us together. Two Italiani, lost and alone in the Orient. Do you not feel the magnetismo?
Czy to jest mój były szwagier?
I feel many things, Messere. Nausea above all.
Is this man bothering you, Sophia?
Excuse me, Messere, but the lady and I are... Oh! Oh, il diavolo in persona! Stay back!
Duccio, a pleasure.
<laughs> Tak jest!
Run, buona donna! Run for your life!
Who was that?
Un cane. He was engaged to my sister many years ago.
And what happened?
His cazzo was engaged to six others. Chiedo venia. So what brings you to these docks?
I took a break from my work to retrieve a package, but here they claim the captain's papers are not in order, so I wait. <sighs> Che seccatura. I could be here all day.
Let me see what I can do. I know a few ways to bend the rules.
Do you now?
See, I will meet you back at your shop.
Kurde, miałem se bomby porobić. No dobra, trudno. Nie ma to nie ma. Dostań się na pokład statku. Okidoki. Teraz możemy spróbować. Tu są... Nie, tu mogę robić bomby, czy kupić materiały? Kupić materiały, to nie chcę. Bo materiałów mam wrażenie trochę mam. O, chyba trochę chujowo se poskakałem. Ale to nic, zrobimy w ten <laughs> sposób. Trochę na okrętkę, ale jestem. Dobra, tu widzę, że mam całkiem przyjemną ścieżkę. Jeśli chodzi o dostanie się na ten statek. Hop, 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 hop. No i kurde, jestem. Proszę państwa.
I cóż dalej? Przeciwnicy się pojawiają na dzień dobry. Dobra, no są tu niestety. To tam dalej wygląda nie widzę, ale to są chyba jedyni, którzy mogą mi tutaj ewentualnie trochę poprzeszkadzać. Mógłbym go zatruć. Nie było mowy, że nie można zabijać. <laughs> Dobra, przylaz drugi. Fuck, to nie dobrze. Ale jak jeden, znaczy w sumie jeden i drugi muszą się odwrócić. Chociaż dam radę tak na przykład. Okej. Ten mnie nie widzi, tamten zaraz umrze. Ten się może zainteresuje. W sumie to obaj już wracali, więc raczej byliby nieszkodliwi, ale już trudno, no. Stało się. Dobra, mam nadzieję, że tamten za bardzo zbyt dużej uwagi nie zwróci. Która to będzie paczuszka, która mnie interesuje. Teraz jak już się pozbyłem <laughs> świadków, którzy mogą mi bruździć. O, żadna z tych, to ciekawe. Tu gdzieś można wejść? Nie. Dobra, już tak nie dramatyzuj tam. A, tu jest jeszcze więcej paczek. Mogę wziąć wszystkie na przykład i o.
Il Santo. Perfetto.
I poroznosić innym. Dobra, no to co, zawijamy się. Myślę, że tą samą drogą chyba będzie najlepiej. Chociaż nie wiem, czy się da. Raczej nie dam rady przeskoczyć z powrotem, ale no, mogę sobie normalnie zeskoczyć chyba z tego maszt. Nie, to nie jest maszt. Dziób? Nie wiem. Coś w tym stylu. Tam, no nie, tam nie ma opcji, ale skocz gdzieś tam, gdzieś wylądujesz. O, pięknie. Trochę się poklatkowało, ale to nic. I nie ma mnie. Nice. Full incognito. Cel dodatkowy wykonany. Dobrze, już <laughs> myślałem, że tam nie doskoczy. No i teraz już jestem czysty, jeśli chodzi o ewentualne namierzenie mnie. Tam mi się ten punkt widokowy maluje, ale nie, damy spokój. Na odcinkach będę robił tylko te, które są faktycznie po drodze, czyli gdzie między mną a jakimś celem. Tam mogłem sobie bomby porobić, ale mi się nie chce. Daleko mam do tego celu? 200 metrów. O, może dachami będzie szybciej 200 metrów. Pytanie, czy się w jakieś problemy tylko nie wpakuje. <laughs> Przez różnych niemiłych ludzi, którzy na tych dachach lubią się znajdować. Gdzie ona ma ten sklep? Kurde, czy ona zdążyła tam faktycznie dobiec, podczas gdy ja robiłem to zadanie? Bo tak raczej nie biegła, domyślam się, że raczej sobie spokojnie szła.
A ja się nawet śpieszyłem, więc podejrzewam, że gdybym faktycznie leciał takim tempem, to bym ją wyprzedził jeszcze. No ale ona się pojawiła w swoim sklepie w momencie, kiedy tylko zniknęła mi z oczu, więc... Dobra, ty niestety, kolego, musisz zginąć, żebyś do mnie nie strzelał. Mi się takie rzeczy nie podobają bardzo, <laughs> jak jestem poszczeliwany. Co prawda celność ich pozostawia wiele do życzenia, ale czasami im się uda trafić i to w takim najmniej odpowiednim momencie, na przykład jak się wspinam albo coś. I to jest wtedy bardzo denerwujące, więc jeśli tylko mogę tego unikać, to wolałbym tego jak najbardziej unikać. Dobra, no ciekawe, że poprzednie wspomnienie Sofii polegało na tym, że odczytywałem historię Altaira z klucza, a teraz historia, znaczy wspomnienie Sofii polega na tym, że robię zadanie dla... Uuu! Nice. Robię zadanie dla Sofii, więc trochę mi się to wszystko nie klei. Dobra, tu już nie będę właził, bo nie ma sensu. Zaraz jestem na miejscu. Dzień dobry, nic nie zaszło, patrolujcie sobie dalej. Nic się złego nie stało.
Salute, Ezio. Any luck?
Madamigella Sofia Sartor, Libraia, Constantinopoli.
Oh no, look at the damage. Did they use this to fight off pirates? Well, so far so good. Ah, beautiful, no? This is a print of a map by Martin Waldseemüller. See here? The new lands, described by Messer Amerigo Vespucci.
Poor Cristoforo Colombo. History has a strange way of unfolding.
What do you make of this body of water here?
A new ocean, perhaps. Most of the scholars I know claim the size of the globe has been underestimated.
<laughs> Incredibile. The more we learn about the world, the less we seem to know. Well, you honored your promise. Here is mine fulfilled. If we are correct, this should show you the location of the first book. I must admit, my head is swimming with the prospect of seeing these books. This is knowledge the world has lost and must have again. Perhaps I could print a few copies to distribute myself. A small run of 50 or so, that should be enough. Perché ridi?
Forgive me. It is a joy to see someone with a passion so personal and noble. It is inspiring.
Goodness, where is this coming from?
Grazie, Sofia. I will return.
Okej, i jeszcze mi zapłaciła za to. Cudownie. Dobra, no i co? Kolejne wspomnienie Sofii w takim razie. Daleko? Bo jak tak, to fast travel, a jak nie, to zobaczymy, co jest po drodze. P. Ślepy jestem. Bardzo możliwe. Tu nie widzę, czy mam to zaznaczone. Kryjówka asasynów nie chcę mieć. No, ewidentnie jestem ślepy jak kret. Ty, no nie widzę, czego ja nie dostrzegam. <laughs> Halo. A tutaj, ja pierdzielę. Dobra. <laughs> Nie było tematu. Szukałem gdzieś dalej, no nie myślałem, że to będzie aż tak blisko.
It will not happen again, Effendi. I swear.
Pyk, pyk, pyk. Za karę, kurwa. Zostanie jak debile na środku. <laughs> Dobra, tam mam wleźć? To nie wlezę. Bo nie mogę najwyraźniej. O Jezu. Tutaj? O, lepiej. Na samą górę? Serio? A tam nawet punktu widokowego nie było. Może był wcześniej. Nie pamiętam, czy tu właziłem. Na coś podobnego właziłem chyba pomiędzy odcinkami. No dawaj, no przecież masz hak, masz wszystko, masz umiejętności, masz technologię. Ogranicza cię tylko twoja własna wyobraźnia. I co? I tu jest Sofia, tak? <laughs> Wlazła se na górę w międzyczasie, pomiędzy robieniem rzeczy, które robi codziennie. Wlazła se na olbrzymią wieżę. To jest, na samą górę muszę wejść. Teraz mnie tu zdmuchnie. Ciekawe, bardzo są te zadania, znaczy póki co tylko dwa zrobiłem, ale mega się od siebie różnią i wspomnienia Sofii niekoniecznie muszą zawierać Sofię w roli głównej. Tym bardziej, że zadanie o takim umiejscowieniu też raczej nie będzie jej zawierać. No ale dobra, zobaczmy, o co chodzi. Nieopodal świątyni Hagia Sofia Niccolo Polo ukrył księgę zawierającą informację o miejscu przechowywania klucza do Masjafu. Aby ją odnaleźć, musisz podążać symbolami. Okej. No jest tam. Mogę je sobie zaznaczyć jako jakiś ten. Odzyskaj księgę. I tak po prostu, tak? Dobra. A gdzie sobie mogę zeskoczyć? Bo nie bardzo widzę. Tam jest siano. No i chyba tylko tam. Nie wiem, czy tam dolecę? No chuj, mogę zobaczyć. Whee! <laughs> Dobra. Na szczęście jestem samonaprowadzający.
Więc nie było większych problemów z tym. O, ale większe problemy wyczuwam. A jednak nie. Ewidentnie czasami nie widzę miejsc, w których Ezio się może wspiąć. Na szczęście on widzi, ale za to czasami ja widzę. A on twierdzi, że no jednak nie. Jednak to on tu jest asasynem i to jego powinno się słuchać. I to on lepiej wie, gdzie się złapie, a gdzie się nie złapie. Dobra, i co? I ta księga będzie po prostu tu leżeć? Czy ja będę musiał wejść, jakąś zagadkę jeszcze środowiskową tutaj rozwiązać? Co tu jest grane? Czy tu będę szukał kolejnych wskazówek? Ja zapomniałem, że mam sztylecik w ogóle. Muszę zacząć trochę nim posługiwać. Chociaż ostatnio nie było walk za bardzo. Wszystko było sneaky, sneaky. No dobra, załatwione i lecimy dalej. 100% synchronizacji. <laughs> Już tu co prawda nie było opcji, żeby to zjebać, ale ty kurde, Ezio mam wrażenie zaczął przyjmować... Dobra, skarbiec pełen. No nie wiem skąd mam sobie wyciągać te pieniądze. Bardzo chętnie bym to zrobił. Ezio chyba się nauczył trochę lepiej znosić upadki z dużych wysokości, tak mam wrażenie, bo po tym zeskoku, który był przed chwilą, raczej powinienem stracić trochę hapeków grając poprzednie asasyny, a tutaj nie. Więc może się trochę wyrobił. Dobra. To tak, kolejna jest tam. Dobra, ale to mam tutaj w pobliżu asasyna, więc mógłbym to zrobić i w zasadzie mógłbym ten fragment sobie też spróbować ogarnąć. Nie, fragmenty, te znajdźki to tam najwyżej jakoś poza odcinkami albo coś. Ja sobie będę robił, ale asasyna możemy sobie zwerbować, bo może będzie jakieś kolejne ciekawe zadanie. A niekoniecznie tylko uratowanie asasina z opresji. Chociaż mam wrażenie, że zawsze po wyzwoleniu, znaczy po przejęciu dawnego posterunku, czy jak to się tam nazywa, jest tak, że jedna misja pozyskania nowego asasyna, zwerbowania, znaczy się nie pozyskania, to jest właśnie no jakieś zadanie krótkie, a drugie to jest zawsze uratowanie go właśnie, pomóż mieszczaninowi. Hop. I teraz sobie trochę sztylecikiem powalczymy. Czemu nie? Nie, nie tego! <laughs> Pyk. O ty, ale żeś mnie zaszedł. Pyk. I pyk. Nice. I chyba miałem rację jednak.
Fight for an honorable cause, Arkadashim, not just your life.
If I can help others as you have helped me, I most certainly will.
Trochę wygląda jak Rowan Atkinson. <laughs> W jakimś Johnny Englishu. Atakowanie kryjówek umożliwia mi. No wiem, że mi umożliwia, ale chyba tutaj obok nie mam żadnej, nie? Gdzieś jest tam bardzo daleko w lewo. No, tu jest jeszcze jedna. To jest ostatnia? Chyba nie. Chociaż trochę tak wygląda. A tu co jest?
Księgi. Aha, a tu jest jeszcze jedna. Dobra, czyli... Aha, dwie mi tylko zostały. No dobra, to niewiele. Jest to jakiś fast travel? Nie, mógłbym się przepłynąć na drugą stronę i tam po prostu dobiec, ale po drodze nic nie ma, chociaż to jest po drodze, więc tak może zróbmy. Przejdźmy się do portu. Przepłyńmy sobie na drugą stronę. <laughs> Pierdol. O nie! Nara! Proszę mnie zgubić. Znaczy ja was muszę zgubić. Proszę mnie stracić z wzroku. Nie, ze wzroku. Bo nie mogę korzystać ze statków. O, i świetnie. Akurat trafiłem na nabrzeże, na którym nie ma przewoźnika. Zajebiście. O, to nic. Ciekawe, czy mógłbym tam wpław przepłynąć, czy musi się odbyć loading po prostu. Między jedną miejscówką a drugą. Dobra, dawaj mnie, panie, na drugą stronę. Chcę ogarnąć te księgi, czy to po prostu mi, nie wiem, odblokuje potem kolejne zadania, no bo to pojawiło mi się to teraz, więc podejrzewam, że chodzi po prostu o znowu wejście na jakiś punkt. Gdzieś chyba jakaś skrzyneczka była, co? Bo coś się tak iskrzyło, ale nieważne. Znowu będzie właśnie wejście na jakiś punkt i znalezienie wzrokiem orła, czy o co chodzi? I coś za to potem sobie jeszcze dostanę na przykład.
Most intriguing. Why not just walk?
Hop. Czemu po prostu nie chodzić? Przechodzień się zastanawia. No po co chodzić, jak można latać, typie? O, tam widzę znajdźkę. Zgodnie z tym, co mówiłem, jeśli się natrafi, to bierę. Szkoda, że nie ma jakiegoś na przykład takiej, wiecie, trasy. Jednej długiej trasy złożonej ze 100 takich jakby punktów kontrolnych, żeby zebrać wszystko od razu. To też by było takie, wiecie, niby znajdźki, ale problem polegałby na znalezieniu początku trasy na przykład, nie? No powiedzmy gdzieś zaczniemy od środka i będzie problem, bo zbierzemy, nie wiem, połowę albo tylko 5, potem trzeba by było znaleźć miejsce, z którego zaczęliśmy i biec w drugą stronę na przykład. Głupie, no ale no po prostu nie lubię znajdziek. I aha, i sam mam szukać? Nie, dostanę ten. Dostanę mini questa. No to jedziemy. Pyk. I za pierwszym, jak zwykle. Gdzie tu mogę sobie zeskoczyć? Tu. Tam coś było? Nie, dym. Dobra, myślałem, że jakiś kolejny fragment czegoś tam. A to się tylko dymiło z kominka. Dobra, po co ja... Aha, księgi zbieram, żeby... No niekoniecznie, Ezio. Księgi zbieram, żeby sobie ogarnąć... O! <laughs> To mnie zaskoczyłeś. No w sumie gołębie tam były, więc mogłem się spodziewać. Żeby znaleźć miejsce klucza!
Kolejnego. Ach, przytrzymaj, dobra, okej. A nie, to pewnie skarby będą jakieś 400. O, no dobra. To może tak być, że to będą jakieś te bonusy dla mnie. Okej, jest wspomnienie Sofii, tylko czy ono jest na dole, czy na górze? Na górze, dobra. Ale już raz tu byłem. Więc dam radę i drugi pewnie. Znowu podejrzewam, Sofia nie będzie tu jakoś szczególnie zainteresowana. Chociaż może znowu chodzić o księgę. Po prostu wlezę na samą górę, znowu będę szukał jakichś tych znaków i tak dalej. No bo wszystko by na to wskazywało, znowu włażę na bardzo wysoki punkt. Dobra, czyli księgi nie te takie fabularne zapewniają mi hajs po prostu dodatkowy, a jeśli jest to oznakowane wspomnieniem Sofii, to znaczy, że co? Że znajdę księgę pozwalającą mi znaleźć klucze. No weź, skacz szybciej, ja nie wiem. Najlepiej to by było cały czas robić te skoki, dzięki którym można by się było łapać w tym hako ostrzem, ale jakoś nie jestem w stanie tego ogarnąć, żeby to za każdym razem działało. Może się nie da. Chociaż nie, tu są jakieś drzwi. A, dobra, jakaś zagadka? W sensie coś a la grobowce z poprzednich asasynów? W sumie nie było tutaj nic takiego jeszcze. A nie powiem, całkiem fajne to były rzeczy, o ile nie zawierały w sobie wyzwań czasowych. To były całkiem okej. Dobra, no to mi wygląda właśnie na coś takiego. No ja bym uważał, to wszystko wygląda mi na dość spróchniałe, więc raczej bym uważał z takimi <laughs> manewrami. Ale okej. Trop pozostawiony przez braci Polo zaprowadził Ezio do wieży Galata. Przetrząśnij ją, zachowaj ostrożność. Ukończ poziom w ciągu 6 minut. Na szczęście to jest tylko wskazówka, <laughs> żeby ukończyć poziom. Czemu mam zachowywać ostrożność? Są to jacyś przeciwnicy, jakieś zombie, szkielety, draugry i tak dalej. O nie, nie zachowałem ostrożności, teraz umrę. No zapewne tak miało być. O, o. Podczas korzystaj, by sterować. Dobra, myślę, że mogę przyspieszać albo zwalniać. No dobra, to... O nie, o nie, o nie, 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 nie. I tak twierdzę, że tak miało być. Bo raczej księgę czy klucz znajdę właśnie gdzieś tutaj na dole, a nie tam na górze.
Więc nadal twierdzę, że tak miało być. <laughs> Dobra. Zbadaj pieczary pod Galatą. A ja szukam księgi czy pieczarek. Hehehe. Dobra, Jezus, Ezio sam to... Ezio sam włazi, ja nic nie robię prawie. O nie, i znowu zabawy z tą kamerą cholerną. Jezu, jak to mnie doprowadzało do szaleństwa w poprzednich dwóch Assassin's Creedach. Niby kamera chce pomóc, ale <laughs> kurwa, robi coś zupełnie odwrotnego. Dobra. Git. Zachowuję ostrożność. No tu raczej przeciwników się chyba nie mam co spodziewać, nie? To raczej jest takie... No i co? Co to za kamera? Równie dobrze mogłaby mi po prostu... Mógłbym dostać normalną zza pleców. I raczej bym ogarnął, że mam sobie tutaj pohopsać i tu bym w końcu znalazł przejście. No ale... Co ja tam wiem? O, tu by się przydała na przykład, bo nie wiem gdzie zacząć. A już wiem. Nie było to... Ezio. No, dziękuję. <laughs> Dobra. No przecież wiem, jak z hako ostrza korzystać, gro. Dobra, trochę na pałę to robię, ale ma to sens. Też tu ta kamera póki co jakby zdawała się jednak pomagać, ale... Dobra. A, tu jest ten linka, nie zauważyłem. Dobra, jest drabina, jakbym spadł, ale mam nadzieję, że nie będę musiał z niej korzystać. Ja tu na słowo honoru po prostu przeskakuję. <laughs> I ufam, że tak to ma być, bo kompletnie niektóre elementy tego... To jest koło jakieś? No, młyńskie. Nie wskazywały, żebym mógł się tam złapać. Ale tak jak mówiłem, Ezio czasami wie lepiej. I w sumie chwała mu za to. Dobra, całkiem przyjemne. Mam nadzieję, że więcej jest takich rzeczy właśnie. Czegoś mi brakowało w tym Assassin's Creedzie. Tak trochę skradania, trochę walki, jakiś crafting, banda asasynów wysyłana na zadania, spoko, spoko, no ale te grobowce bardzo lubiłem. Takie miały trochę, trochę Tomb Raider vibe, a grobowce w Tomb Raiderze też lubiłem. Właśnie, musiałbym sobie ogólnie ogarnąć nową trylogię Tomb Raidera, bo kończyłem tylko... Znaczy nie, no w sumie przeszedłem dwie części, ale tą drugą to tak w 20 FPS-ach na najniższych <laughs> ustawieniach, więc no jeszcze wiele przede mną, coś tak czuję. A w Shadow of the Tomb Raider nie grałem w ogóle, no bo kompletnie już nie miałem na czym. A teraz byłaby taka opcja, ale niestety Tomb Raider gdzieś tam zajmował ostatnie miejsca w ankiecie, więc chyba nigdy nie zagram. Bo prywatnie to nie mam czasu. To, co widzicie na odcinkach, to jest jedyny czas, jaki ja spędzam przy grach <laughs> ostatnio.
Nice. Nie wiem, jak tam moje 6 minut bonusowe, ale domyślam się, że dobrze. Na potężne tutaj są konstrukcje. Ja nie wiem, z jaką premedytacją to było budowane. Albo co to miało mieć na celu niby. No dobra, no były, są te, znaczy było koło młyńskie, dużo tutaj właśnie wody i tak dalej. Być może jakiś system akweduktowy albo coś takiego, no ale cała reszta, nie, może kopalnia? Cholera wie, jakieś szyby tutaj są, więc... Co, na kopalni by zbudowali wieżę? Nie wiem. Bo tu jest, no patrzcie na to. To jest normalnie wybudowane, wymurowane, albo no nie, no raczej wykute w skale, po prostu wyciosane. Ale tam, o, tam już jest coś dobudowane raczej. Tam też tak wygląda. Nie wiem, jaki był zamysł tego. Tych pieczar, <laughs> jak to gra sama nazwała. They call it a mine. A mine. Byle nie grobowiec mój. Ten grobowiec będzie waszym grobowcem. Punkt kontrolny, spoko. Szkoda, że taki umowny, jak spadnę, to umrę, a nie będę mógł tu wrócić po prostu. <laughs> Taki typowo growy punkt kontrolny. Ty, no całkiem przyjemnie, podoba mi się. Jak na pierwszy strzał, że tak powiem, z taką sekwencją, to bardzo mi się tutaj podoba. O, teraz tak się bardzo z kolei Indiana Jonesowo robi. No, to w sumie Indiana Jones był chyba pierwszy, nie? Potem była Lara Croft, a potem było wszystko na tej podstawie. Nie wiem, w którym roku Indiana wyszedł. W 80 któryś chyba, nie? Pierwsze filmy z Indianą. Z Indianą Jonesem. Strasznie lubię. Pomijając ten najnowszy, czwarty, to cała trylogia jest po prostu genialna. Aż bym sobie chętnie kiedyś odświeżył. Pamiętam, że jak byłem mały, to się strasznie bałem tych, wiecie, takich finałowych scen. W każdym Indianie Jonesie była taka finałowa, znaczy nazwijmy finałowa, bardziej kulminacyjna może scena. W jakiś sposób była przerażająca dla kilkuletniego chłopca. <laughs> Najgorsze chyba było w tym, najbardziej takie przerażające, znaczy się, w Poszukiwaczach Zaginionej Arki. Dobra, co ja mam tu zrobić? Czegoś poszukać, coś przełączyć, czy gdzieś jeszcze wleść? Czas się kończy, a ja nie wiem, co robić.
Coś mi się tu ładowało przed chwilą, ale... Aha, miałem sobie wyjścia poszukać. No takie nieoczywiste te skrytki. A dobra, jebać to. A ludzie, co tam po ulicy łażą, to coś jeb, pizd, dup. Nie wiedzą, o co chodzi. Zyskaj klucz do Masjafu. A i znowu będzie pewnie w następnym tym wspomnienia Altaira. I 2 z 5. No minimalnie mi brakło ciut czasu, bo nie wiedziałem, co <laughs> zrobić. Dobra, samo się chyba wyjdzie, nie? Tak jest. Dawno w sumie chyba nie wyszliśmy też, no nie z Animusa, bo to jest raczej <laughs> aktualnie niemożliwe. Ale z symulacji. I oczywiście kanałami, jak to Włoch. <laughs> Musi łazić po kanałach. No i dobra, i załatwione. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę, albo suba, albo jedno i drugie. Ja dziękuję bardzo wszystkim osobom wspierającym kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. Ups. Trochę niechcący.